Siemano maneczko ludziska, z tej strony Sta i witam was dzisiaj w odcineczku z Clash Royale. Będzie dzisiaj opening, Legendary Chesta, Silver Chesta i tysiąc pięćset golda, więc oglądajcie do końca. Zachęcam was do zalajkowania tego filmiku, napisania w komentarzu, czy od czasu do czasu mają pojawiać się takie odcinki z openingów z Clash Royale i zasubskrybować kanał. Dobrze, my tu już lecimy z kontrą. Golem, Batsy i Baby Dragon. Okej. Pociśnijmy jeszcze zapa i pięknie. Jedna wieżyczka już leży. Okej. Super sprawa. Wygrywam z nim. Dobra, to tutaj już easy pewnie wygramy. Jeszcze ten wizard z tyłu poszedł pięknie. Obija tego Baby Dragona dość mocno. Jeszcze może balona tak wypuszczę jakoś. Albo obroni się przed tym Prime'em. Okej. Tutaj Witchka powinna go zatrzymać. Jeszcze puszczę batsy, żeby obiły ten Goblin Barrel. Okej. I myślę, że jest spoko sprawa. Teraz mogę wystawić balona, już będzie prawdopodobnie po nim. Dam jeszcze zapa za chwilkę. Dobra. I balon czy jeszcze raz strzeli? Tak. I piękny win. Well played. Thanks oczywiście. No i otwieramy Legendary Chesta. Bardzo cieszę się z tego openingu i zobaczymy, co nam wydropi. Legendary Chest. Na sam start Silver Chestik, Zap, Battle Ram. Bardzo fajne karty. Zapa używam, więc jest dobrze. Teraz tysiąc pięćset golda i Legendary Chest. Uwaga, co nam wydropi. Legendary Chest i Lumberjack. Jest! Lumberjack, pięknie. Wstawiamy oczywiście od razu do deku naszego. Zamiast... Mogę wstawić zamiast... Hmm, zamiast kogo by tu wstawić? Zamiast może Witchki. Dobra, i teraz sprawdźmy, jak Lumberjack spisuje się na arenie i możemy dobić Lumberjackiem w siódmą arenkę. Ale się cieszę, że wydropiłem Lumberjacka. Myślałem już, że będzie Lava Hound, co bym się zdenerwował. Lava Hound nie jest najlepszą legendą, a z Lumberjacka się cieszę. Bardzo fajna legenda. No i lecimy już w solówce. Jesteśmy z Lumberjackiem. Dobra, gościu wystawił Baby Dragona i Wizarda. Widać, że boi się tego golema bardzo.
Dobra, bacy do tyłu. I zaraz wypuszczę Lumberjacka. Zobaczymy, jak się sprawdza na arence jeden na jeden. Grałem Lumberjackiem, ale to na Draft Challenge, więc na solo jeszcze nie grałem nigdy. Zaraz go puścimy sobie i zobaczmy. Ale dość szybka postać i bardzo dobrze obija. I jeszcze ma Rage'a. Lumberjack to jedna z najlepszych postaci moim zdaniem w grze, bo trzyma za sobą jeszcze Rage'a i to jest w nim bardzo dobre. Na przykład teraz, o, no i ja to już wygrałem. Prawie. Dobra, teraz puszczę jeszcze za chwilkę balona. Najpierw jeszcze skontrujmy tego Baby Dragona, na przykład Wizardem. Ten Baby Dragon nie powinien dużo zrobić. Okej, jeszcze Prince poszedł. Ja go tutaj zatrzymam trochę zapem. Oj. Ten akurat gościu wydropił z Legendary Chesta banditkę, a ja Lumberjacka myślę, że Lumberjack lepszą jest trochę legendą od banditki. I uwaga, szkieleton armię postawił. Dobra, my też dajmy szkieleton armię. Okej, nic się nie stało. I teraz balon. Jeszcze nie. Jeszcze daję Baby Dragona. Okej, i teraz uwaga. Poleci jeszcze balu. Bacy. Jest. No i wygramy rundkę pewnie. To jeszcze zapa. Tak, to już będzie wygrana giera. Ale Lumberjack bardzo dobra postać, mi się wydaje. Możecie napisać w komentarzu, czy Lumberjack waszym zdaniem jest bardzo dobrą postacią. No i uwaga! Nowa arenka. Siódma arena wbita. No to co mogę wam powiedzieć? Mi się bardzo przyjemnie gra Lumberjackiem i ogólnie bardzo dobrym, dobrą postacią jest w moim deku. No i ja już się będę chyba z wami żegnał. Dziękuję za uwagę. Oczywiście oglądajcie moje inne odcinki, zasubskrybujcie mój kanał i dzięki. Cześć!